Tak, widzowie, wielkie zmiany. Trzeba myśleć o swoim życiu, podejmować odpowiedzialne decyzje, dlatego postanowiłem, że powiem wam to już dzisiaj. Miało to być tajemnicą, ale postanowiłem, że wam zdradzę, ponieważ kocham moich widzów. Ukrywałem przed wami coś i czas najwyższy, żebym wam powiedział co. W dzisiejszym dniu ogłaszam wszystkim, że dzisiaj na samych quizach sprawdzimy, czy nadaje się do tego, żeby dołączyć do Teamu X. <laughs> A, taki żarcik, widzowie, no nie dołączam do teamu, nie będzie mnie w Team X3. Ale wiecie, zobaczymy sobie dzisiaj na samych quizach, czy nadawałbym się w ogóle, czy taki jak ja ktoś mógłby być w czymś takim jak Team X. Zanim rozpoczniemy odcinek, to koniecznie muszę pokazać wam tą tablicę i podziękować wam bardzo za subskrypcję, ponieważ mamy 59 tysięcy na plusie, za co wam serdecznie dziękuję, ponieważ prawdopodobnie w dzisiejszym dniu wbijemy 60 tysięcy. Tyle z ogłoszeń parafialnych, tutaj, prawda, 1500 subskrypcji więcej niż 60, które ostatnio świętowaliśmy, tu nam brakuje 4000, tyle, już nie będę przedłużać na tej tablicy, bo wiecie, co odcinek ją pokazuję, więc tak szybko, tylko aktualizacja. Dobrze, przejdźmy w takim razie do quizów. Mamy quizy, wpisałem Team X na samych quizach i wyskoczyło mi masę różnych quizów, więc zobaczymy, które dzisiaj zrobimy. Wydaje mi się, że... O, możemy zrobić ekipę czy Team X też, ale dobra, zacznijmy od góry może, zróbmy najpierw tak, głosowanie Team X. Czy znasz wszystkie piosenki teamu? Na pewno nie, na pewno nie. Tak, jedną lub dwie. Nie znam w ogóle, kto powiedział, że lubię... <laughs> No, ta odpowiedź do mnie <laughs> przemawia. Nie no, ja nie wiem, czy ja lubię Team X. W sensie tak mi było bardzo obojętny, nie? Ale no czekajcie, jakie ja piosenki znam. No nie no, więcej niż jedną lub dwie. W sensie znam, no takie wiecie, kurczę, słyszałem wszystkie, ale żebym znał tak, żebym był w stanie zanucić melodię. Dobra, jedną lub dwie, nie wiem ile, ale dobra, o! Jestem w prawie najmniejszym procencie, a nie, tak w połowie jestem. No dobra, no w każdym razie większość <laughs> dało tak każdą. No jestem ciekaw, czy wszyscy byliby w stanie tutaj, prawda, wyrecytować, no ale okej. Czy twoja najmniej lubiona... Czy twoją najmniej lubioną dziewczyną jest Monika? Dlaczego tak Monikę szkalują tam? Dlaczego Moniki nie lubią? Bo 2 metry, ja rozumiem. Tak jest strasznie <laughs> wkurzająca, nie, ale nie lubię jej za bardzo, nie lubię ją, Monika jest najlepsza. I co tu teraz dać? Ja nie wiem, czy ja ją lubię, no śmiesznie, że się tam pomyliła z tymi 2 metry, nie? Może naukowcem nie jest, ale kurde, no każdemu się może zdarzyć pomylić, nie? Ale 2 metry, kurde. Nie no, żartuję, no nie wiem, ja nie wiem, co mam tu odpowiedzieć, bo ani nie jest najlepsza, też nie powiem, że jej nie lubię. A, tu jest nie lubię ją. Dobrze. Lubię ją. Największy procent był na to. Okej. Czyli, ale nie, Monika nie jest najlepsza. Nie, kurczę, nie wszyscy tak sądzą, dobrze. Czy twoja ulubiona osoba z Teamu X to chłopak? Ja nie mam swojej ulubionej osoby z teamu. Czaro, Leksiu, Maciek, Karol, nie mogę się zdecydować, nie wiem, nie, moja ulubiona osoba to dziewczyna. Nie mogę się zdecydować, nie wiem.
A, no i oczywiście dziewczyny są, ale wiecie dlaczego? Ja wam powiem, dlaczego tak jest. Ponieważ, nie wiem, czy zauważyliście, ale większość widzów, moich widzów Teamu X, właśnie tej młodszej widowni, to są dziewczyny. A dopiero później gdzieś tam starsza widownia zaczynają przeważać chłopcy, więc kurde, ciekawe, ciekawe. Więc dlatego tu jest tak, że najlepsza dziewczyna, no bo dziewczyny do dziewczyn, że tak powiem, lgną, nie? Wydaje mi się, że Team X, jak i ja wiem o tym, że wiadomo, trafią się jacyś widzowie płci męskiej, ale jednak zdecydowana większość i dominacja jest po stronie dziewczyn. Czy masz coś ze sklepu Teamu X? Nie. Oczywiście nawet kilka rzeczy nie mam, ale chcę coś sobie kupić, ostatnio zamówiłam, ale jeszcze nie doszła. Jaka rozbudowana wiadomość w ogóle, to znaczy odpowiedź. Nie mam, ale chcę sobie kupić. A, to jest slash. Ostatnio zamówiłam, dobra, rozumiem. To czemu nie zrobili dodatkowej odpowiedzi? A czy ja w ogóle chcę coś tam... <laughs> To jest <laughs> najwięcej ludzi na to odpowiedziało. Czy masz kosmetyki dziewczyn? Tak, kilka rzeczy. Nie, chcę zamówić, nie chcę <laughs> zamawiać żadnych kosmetyków. <laughs> Kurde, co ma Team X na sklepie? Team X sklep. Dobrze, zobaczmy, co oni mają na sklepie. Wracamy do was niebawem. Okej. Byłeś na trasie koncertowej Teamu X? Nie byłem, a właśnie kurczę, aż bym chętnie poszedł, naprawdę tam gdzieś poskakać sobie pod sceną, prawda? Nie chcę iść na koncert. <laughs> Nie, ale mam zamiar się wybrać, nie wiem. O, to mogłem dać w sumie, ja na to bardziej, no. A wybierasz się na obóz? No już nie mogę nawet. Nie za drogie, <laughs> nie chcę tam jechać. <laughs> Nie wiem. Czy oglądasz wszystkie odcinki Teamu X? No nie, no nie oglądam. Dlaczego to są tak rozbudowane wiadomości? Powinno być tak albo nie. Nie, rzadko, no rzadko oglądam Team X. To muszę przyznać, że rzadko. A kto mówi, <laughs> że ich oglądam? Ej, to robił jakiś zwyrol, jakiś, jak ktoś, kto nienawidzi Teamu X. Naprawdę to są wiadomości tak punktujące po prostu, że wiecie, że akurat te by się najbardziej chciał kliknąć. Obserwujesz każdą osobę na Instagramie? Nie, na pewno nie. Nie obserwuję nikogo, nie mam Instagrama, tak jedno lub dwie. Kilka. Kurczę, no ja kogoś obserwuję, ale nawet nie wiem kogo. Natsu obserwuję, Julię Żugaj obserwuję, Czarka obserwuję. Dobra, no to dajmy tak, jedną lub dwie. Czy uznajesz się za prawdziwego, wiernego <laughs> fana Teamu X? Oczywiście, że tak. To przecież hańba być fanem takiego czegoś. <laughs> O Boże. Dobra, pół na pół. Ja tak wiecie, troszkę fanem jestem, bo jednak troszkę gdzieś tam czasem mi się zdarzy pośledzić, się popłakałem, kurde, nie? Więcej pytań A, to już koniec. No dobrze. Sprawdźmy w takim razie kolejny quiz. Prawda czy fałsz Team X? Zobaczymy, ile wiemy na temat Teamu X. Julka rozstała się z Shio. No, z tego co wiem, prawda, ale oni się pokazują dalej razem, więc... Nie wiem, ale dajmy, że prawda. Okej, w internecie jest casting, można dołączyć do Teamu X. No, tak? Okej. Strzelałem. Trasa koncertowa Teamu X rozpoczęła... Skąd ja mam to wiedzieć? Ale dobra, domyślam się, że tak. Uwaga, robił to ktoś bardzo młody i wszystkie odpowiedzi są prawda.
Jednak nie. Team X został założony około 2019 roku. Ojeny. No jakoś tak chyba było to. No chyba prawda. Tak, prawda. Członkami starego Teamu X są Stu, Marcin Dubiel, Lexi Chapel, Julia Kostera, Natsu. No prawda. Michał Gała był? Nie, on nie był. Ej, ale to jest failure, on nie był nigdy w Teamie X. On tam był gościnnie. Kto robił to? Jakiś fan Michała Gały to robił ten quiz. Nie było go w tym teamie. Czekajcie, sprawdźmy to inaczej. Michał Gała dołącza do Teamu X.
Lajkujcie, subskrybujcie.
Kurde, on był faktycznie w Team X, niesamowite. To nie wiedziałem. Członkami Teamu X2 są Natsu, Shio, Monia Kociołek, Piechu, Czaro, Nykiel, Julia Żugaj, Patrycja Mołczanow, Leksiu. Prawda. Dobra. Już myślałem, że tu ktoś wykluczył Leksia i będę miał znowu złą odpowiedź. Team X to pierwsza największa ekipa na polskim... Kurde, fałsz! I to jaki? Team X to druga największa ekipa na polskim YouTubie. Mieszkają w willi zwaną Villa X? No... Ale patrzcie to, jak to jest zbudowane. Mieszkają w willi. Tu już jest, wiecie, ktoś zasugerował, że mieszkają w willi zwaną Willą X. To nie mógł napisać, mieszkają w domu zwanym Willą X, tylko w willi, to już jakby zasugerowali to, że wiecie, że to słowo jest potwierdzone, że jest git. I tu już chodziło tylko o ten X, tu jest naprawdę, zostałem złapany na że tak powiem, no w pieroga zostałem zrobiony. Przejdźmy do następnego quizu. Okej, tu jest, czy powinieneś wziąć udział w castingu do Team X3? No oczywiście, że musimy to zrobić, uwaga. Czy jesteś pełnoletni? Tak, mam powyżej 18 lat. Czy chciałbyś być popularny? Tak, to moje marzenie. Szanuję swoją prywatność. Nie no dobra, jestem youtuberem, nie mogę tak dać. Tak, to moje marzenie. Chociaż nie, mogę, ale nie jest to dla mnie ważne, tak muszę dać. Czy masz problem z nawiązywaniem kontaktu z innymi ludźmi? Nie no, raczej łatwo mi idzie. Nie mam problemu chyba z kimś pogadać, tak, nie wiem. Chyba, w sensie, no nie wiem. No, tak, staram się to przezwyciężyć. No. <laughs> A oglądałeś Team X i Team X2? Tak, oglądałem dwa sezony Teamu X, oglądałem jeden sezon Teamu X. No dobra, no dobrze, oglądałem dwa sezony, bo po prostu gdzieś tam śledziłem, ale nie byłem na bieżąco, nie? Więc jakby totalnie jest mi nieznana, że tak powiem, fabuła pierwszego i drugiego sezonu. <laughs> Jeśli tak można nazwać. Czy chciałbyś nagrywać kilkanaście filmów tygodniowo? No nie tyle, żebym chciał, a nagrywam tyle. Ja to ostatnio, widzowie, liczyłem i jak każdego tygodnia nagrywam 14 filmów. Czajcie to? 14 filmów w ciągu tygodnia, minimalnie, biorąc pod uwagę, że nagrywam tylko do siebie filmy, a jak występuję u kogoś, to jest jeszcze kolejny film, na którym, że tak powiem, no można powiedzieć, że nagrywałem, nie? No bo jestem z kimś też. Tak, ale nie widzę w tym żadnego problemu. Nie no tak, nie widzę w tym żadnego problemu. Szczerze, nie jest to takie ciężkie. Czy byłbyś chętny do nagrywania piosenek? Byłbym chętny. Czy zrobiłbyś sobie zdjęcia z fanami? Tak, zawsze chętnie robimy sobie zdjęcia z fanami. Kogo lubisz najbardziej? Sentymentalnie, do starych czasów, takich, w których ładowaliście w pampersy jeszcze, no to Stu. Bo pamiętam, jak grał w Minecrafta, jak, prawda, oglądałem polskiego pingwina, no to były czas. Ale biorąc pod uwagę, kto teraz najbardziej zyskuje mój szacunek, no to Freeze. Tak. Sądzę, że powinieneś wziąć udział w castingu do projektu Teamu X. 3, myślę, że masz duże szanse na przejście tego castingu. Kurczę, no to chyba jednak będę w tym Teamie X, tak mi się wydaje, widzowie. Co robimy? Robimy podejście do Teamu X, dobra. A teraz tak, zgadnę, którą osobą z Teamu X jesteś, dobra. Jak mi <laughs> wylosuję Monikę, to się posikam ze śmiechu. Czy lubisz długie paznokcie u innych osób? No, u dziewczyn tak, u facetów tak średnio. Osoba, która cię denerwuje, jest płci. Nie wiem, kto mnie denerwuje. Na samym początku, na samym starcie tego wszystkiego, tego całego projektu Team X2, to najbardziej byłem negatywnie nastawiony do tego pieszka, bo ja go gdzieś tam kojarzyłem wcześniej i mnie irytował strasznie, więc dam, że męskiej. Ale teraz aktualnie muszę powiedzieć, że nie jest tak denerwujący, jak by mi się wydawało. I po tym roku już nagrywania poczułem jego klimat takiego, wiecie, gadania na filmach, ale to i tak nie znaczy, że jestem jakimś jego fanem, po prostu przestał mnie denerwować, ale na początku on mnie denerwował, bo tak to nikt mnie nie denerwuje w sumie. W zasadzie czy operacji plastycznej powiększania ust? No, w odpowiednich ilościach wygląda fajnie, ale jaki kolor z myślą o Team X wzbudzał w tobie negatywne emocje? <laughs> Okej, to są, ja wiem, to jest jakby przypisane do danych członków i po prostu ten czerwony kusi mnie, żeby kliknąć, żeby mi Monikę wylosowało, ale jak ja kliknę to... No ale kto, co mnie bardziej? No nic mnie nie denerwuje bardziej, no ten czerwony jest taki negatywny, dobra, czerwony mnie denerwuje. Czy lubisz skryte, niewyrażające, niewyróżniające się z tłumu osoby? Nie, nie lubię takich osób. Tak, lubię, co nie ma znaczenia. Co sądzisz o osobach, które nie jedzą mięsa? Nie rozumiem ich. <laughs> Uważasz, że przyjaźń damsko-męska istnieje? No tak. Nie! <laughs> No się przecież popłaczę. Jak? No dobra, ja wiem. Ja wiem, co na to wpłynęło. To ten czerwony kolor, który zaznaczyłem, wpłynęło na to. To tak naprawdę jest zrobione, widzowie, tak, że jest zrobione tak, że nieważne na co odpowiesz, ważne jest tylko, jaki kolor wybierzesz. Serio, tak jest zrobiony ten quiz. Jeżeli bym tam wybrał inny kolor, na przykład żółty, wybrałbym Mileksia na 100%. Sprawdzam to w tym momencie, czy tak by było. Uwaga. Tu odpowiedziałem tak, tu odpowiedziałem męskiej, tu odpowiedziałem tak, tu dajemy, w tym momencie dajemy sobie na przykład niebieski. Czy lubisz skryte, niewyrażające? Tutaj dałem tak jak najbardziej. Nie rozumiem ich, tak. No i wiedziałem, wszędzie dałem tak, jak zrobiłem wcześniej i kolor zmieniłem tylko. I widzicie? Wybrało czarka. I teraz patrzcie, robimy znowu to samo. I teraz wybierzemy sobie na przykład tu. Chcemy Patrycję, żeby nam wylosowało. Czy lubi skryte, niewyrażające się z tobą osoby? Tak jak najbardziej. Nie rozumiem ich. Tak. Rozgryzłem algorytm. W tym momencie robienie tego quizu totalnie nie ma sensu, bo wybieranie koloru decyduje już tak naprawdę, co masz na samym końcu. Jeżeli chcecie, żebym dołączył do teamu, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli Team X chce, żebym do nich dołączył, to czekam DM na Instagramie. Życzę miłego wieczoru, czy też popołudnia. Do zobaczenia wieczorem na filmie na głównym kanale. Pozdro, elo.